Jakby się ktoś zastanawiał, zalaliśmy właśnie zbiornik paliwa. To jest 11 galonów. Zaraz ale ja przeliczę, ile to jest na litry. No ale tak czy inaczej zasięg mamy na 436 mil, czyli na jakieś 730 kilometrów. Za 42 dolary niecałe. Kurde, za 200 zł.
Czyli niecałe 200 zł. Coś takiego.
Taka to jest zła Ameryka.
Czemu zła?
No zła, no bo wiesz, tutaj paliwożerne samochody,
A, no tak.
nieekologicznie, nieekonomicznie.
Straszne.
No ale w sumie te ciężarówki, które wydobywają ropę, to na niej jeżdżą. A u nas muszą wydobyć węgiel, zawieźć do kopalni, wlać ropy i zrobić prąd. Ekologia pełną gębą. Robiąc zakupy w Stanach, musicie pamiętać o tym, że cena na półce nie zawiera podatku. Podatek doliczany jest dopiero przy kasie. Sam wiem, jak ciężko jest się przestawić na ten system. Mała ciekawostka. W Stanach, w zależności od stanu, jest różny podatek. My na przykład zatrzymaliśmy się w sklepie Apple'a w Manchester w stanie New Hampshire, gdzie podatek wynosił 0%. Tak czy inaczej, wiele osób przyjeżdża tutaj z myślą o tym, żeby wymienić na przykład swój telefon. Robiąc małe zakupy nie ma to większego znaczenia, ale wydając kilka tysięcy, warto pomyśleć, czy nie opłaca się przejechać do innego stanu. Różnica bowiem robi się znacząca. Zresztą około 20 pracowników w tak małym sklepie jak tutaj mówi samo za siebie. Słuchajcie, spędziliśmy sobie nockę na truck stopie. No tak wyszło. Akurat dobre miejsce, bo mamy Dunkin' Donuts. Więc zrobiliśmy już kawkę. Zaliczyliśmy. A patrzcie to. No przepiękne ciężaróweczki. Wszystkie przepiękne.
Ta czarna mi się podoba, ta z tyłu. O, widzisz?
Aha, ta z tyłu, tak.
No, tak pomiędzy tymi dwoma.
Bomba, tak. No i tu jest druga taka jeszcze niebieska.
Wszystkie są fajne, taką poduszkę mają.
Wszystkie. Jasne, ale słuchajcie, to nie o to chodzi. U nas za stanie z włączonym silnikiem jest teraz ile? Nie pamiętam. 300 mandatu, coś takiego. Wszystkie ciężarówki mają włączone silniki i albo jest klima, albo jest ogrzewanie.
Właśnie są jechać na inspekcję.
Po ciężkiej nocy spędzonej na parkingu, ciężkim dniu za kółkiem wśród różnych kierowców, wreszcie powoli dojeżdżamy do Niagary. Słuchajcie, widoki były przepiękne tego dnia. Tak samo jak cała męczarnia na drodze była warta tego, co zobaczymy za chwilę. Może w trasie nie czuć tego klimatu miejsca, ale dojeżdżając, widząc te Czy to jest granica?
Tak.
Czy? Ja już tam przeszedł. Widząc chmury nad wodospadami, i to z daleka, człowiek czuje, że jest w miejscu wyjątkowym. Zresztą za chwilę sami zobaczycie. No i to tak widzicie, kochani. Przyjechaliśmy dzisiaj przed majówką już do Białki Tatrzańskiej, ale trochę po powodzi jest. Zalane tam są te łąki, góry, lasy. No i zobaczcie, co się tutaj dzieje. A najlepsze jest tam z tyłu, za krzakami. No i mieliśmy coś zobaczyć, ale dzisiaj chyba guzik z tego będzie. Kompletnie. Hej!
O!
Oh. Dochodzimy właśnie do Niagary. Trochę się śpieszymy.
Wieje.
Piszcie w sumie. Trochę się śpieszymy, bo wzięliśmy sobie parking na godzinę, ale chyba z aplikacji kupimy. Postaramy się. Jak myślisz, Ania?
My zawsze mamy parkingi tutaj na przypale, więc
Ale zajebiście.
no.
Dobra, kończymy.
Pokazujemy wam od drugiej strony.
Zobaczcie. Taka mgła, że nic nie widać. Widzicie? Także jak macie przyjechać tutaj, się 10 razy zastanówcie. No chyba, że dojdziecie tutaj i będzie widać to. Ale kosmos.
Robi wow, co?
Zajebiste. Ale pani, to my tutaj nie potrzebujemy. No ale powiem wam szczerze, że nie wiem, co powiedzieć.
Nie, no tutaj jest fajnie, ale rzeczywiście, bo my tutaj widzimy górę tylko tego, bo to jest horseshoe, ten kawałek podkowa, ten kawałek wodospadu, który jest lepiej widoczny od strony kanadyjskiej, więc postaramy się jeszcze tam przejechać i tam wam go pokazać.
Podkowy.
I później pójdziemy na te dwa wodospady, które są tak typowo amerykańskie.
No tutaj też źle nie wygląda. Chyba nawet lepiej niż z tamtej strony, co? Czyli po kanadyjskiej może być tak samo, bo ta cała mgła przesłania od amerykańskiej strony.
Tam jest jeszcze od dołu jeszcze, nie?
Wow. O, a tam po tamtej stronie, widzicie? O, tutaj na dole te okna, to jest fabryka, z której wypływa woda. Tam puszczają wodę, ona tutaj płynie sobie spokojnym strumyczkiem, potokiem takim. Rurami transportowana jest do góry i stamtąd
Czemu ty wprowadzasz ludzi w błąd?
spada w dół.
Nie. Oni zbierają kubki na przykład z McDonalda, czy po jakichś imprezach, jak są jeszcze płatki lodu. Tam to ocieplają i wtedy mają dużo wody roztopionej i wtedy to wypuszczają tutaj i ta woda stąd spływa i później wpada i z powrotem się robi kubki.
W sensie kostki.
Tak, ice cube.
A, no właśnie.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation.
Okej.
I regard the work of motivation the most important work
Ja mam takie podpierdalaczki, patrz. Dobra, my już możemy zawracać. O, szajs w dupie.
Co zrobisz?
Przejechałem linię.
Kiwał mi? Nie.
A, nie widziałam.
Hello.
Hello.
Hello. Stop sign snuck up on you?
<laughs> He's too excited.
I'm so excited. <laughs> Yeah. I'm so sorry.
I'm just proud that you actually realized that most people will just sit there and be actual idiots.
Look on around, yeah?
How long you guys gonna be in Canada for?
Probably we'll back tonight or we'll stay for one night and go back. We just want to see the Niagara for the other side. <laughs>
Możesz zapytać, czy można polatać tutaj.
They said it's better view. Is it is?
See, you're lucky you didn't get him.
<laughs> What happened? <laughs>
Thanks God.
We try to behave. <laughs>
Dobra, wystarczy tej siary. Ja przejechałem stop. Ania się pomyliła w angielskim. Ludzie, jedźmy dalej. Szybko objechaliśmy sobie całe nadrzecze, po czym zawróciliśmy i znaleźliśmy hotel, ponieważ parkingi są cholernie drogie i ich w zasadzie nie ma. No i tak standardowo, słuchajcie. Tutaj na dole mamy nasze auto. A tutaj może exit, ale na razie tutaj jest wejście do pokoju 201. Słuchajcie, tak to wygląda. Jeżeli byście się zastanawiali, po której stronie wynajmować sobie pokój na noc, no to ja myślę, że po stronie kanadyjskiej jest bardzo dużo hoteli, które są naprawdę tanie. Dla porównania, po stronie kanadyjskiej siema, trzeba było zapłacić jakieś 190 zł. No a tam plus parking. A po stronie amerykańskiej 350. Ania, siema.
Siema, heja!
Ale tak czy inaczej, 350 zł wychodziło po stronie amerykańskiej, plus podatek to by wyszło jakieś 400, plus depozyt 500, a tutaj mamy jakieś 250, prawda?
No, 200 za bookingu wzięło i 3 dychy za parking zapłaciliśmy, więc 230 wszystko.
Żyć nie umierać.
Jeszcze mam w tym śniadanie wliczone i basen.
I basen. Także taka niespodzianka. Słuchajcie, nie zauważyłem i wam nie zdążyłem powiedzieć, ale do tego wszystkiego mamy jeszcze coś takiego. Jak aneks kuchenny. Ekspres, mikrofala i dobrze wyposażona lodówka. A nawet zamrażarka. Ha! Taki luksus. Czy ten muralek chce mi coś powiedzieć? No okej.
Ej, piękna. Jak się czujesz w Vegas?
Super.
Tym bardziej, że Niagara Falls.
Nie no, na Vegas jeszcze przyjdzie czas, ale w sumie tutaj jest prawie jak Vegas.
Patrz. To jest właśnie to. Od października 2018 roku Kanada zalegalizowała marihuanę, a dostaniecie ją bez problemu na każdym kroku. I można palić sobie na mieście. Słuchajcie, Stany, Kanada, w obu tych krajach jest pełno Hindusów. Widzicie te frędzle przy zderzaku?
No.
To oznacza, że tym autem jedzie Hindus. Taki mały znak rozpoznawczy. No okej, z tym Vegas to może przesadziliśmy. Niagara faktycznie to nie jest Vegas. Chociaż duża ilość świateł mogłaby o tym świadczyć. Natomiast jeśli nie dorośli, to dzieci na pewno znajdą tutaj bardzo dużo atrakcji. Wow. Gdzie my jesteśmy? Ale raj. Żelki, drażetki. Boże.
Trafiliśmy do nieba.
Ania przyjechała po czekoladkę.
<laughs> Syrop klonowy w każdej postaci. I misiu. I w listku. W różnych buteleczkach, ale też przerobiony do smarowania. Coś do miodu naszego. Popcorn. Cukierki, lizaki.
I tak się rozstąpiło Morze Hindyjskie.
A jest to co?
Ta bryza.
Masz tę bluzę, czy
Nie mam? Na chuj mi bluza, gorąco jest.
Dobra, i dyma. No ci powiem, że można chyba zdziwić się temperaturą. Holandii sławę.
Siema!
Także siedzimy sobie w tulipanach.
Dokładnie, prawie jakbyśmy byli w Holandii, ale nie, nie jesteśmy w Holandii, jesteśmy w Kanadzie i specjalnie właśnie dla Was przyjechaliśmy na tę stronę po to, żeby pokazać Wam Niagarę od strony kanadyjskiej, bo podobno jest o niebo ładniejszy widok.
Żeby nie było, że nie jesteśmy w Kanadzie, jesteśmy. Tu jest London Eye, ale ten niagaryjski.
Tak. Tam jest całe miasteczko, pokażemy Wam.
Kasyno, Sheraton i co tam jeszcze jest, kuźwa? Nieważne. Ania, chodź tutaj.
Tak. A za nami jest Niagara nocą.
Tam jest Niagara.
Tak, może tego nie widzicie, ale myślę, że jesteście w stanie usłyszeć ten szum, a jak nie, to zrobię wam. To jest Niagara, tam.
Szum jest. Idziemy poszukać lepszej strony, może coś jednak faktycznie widać.
Ale jeżeli nie, to też się nie martwcie, bo i tak, i tak wrócimy tu jutro rano, bo chcieliśmy zrobić właśnie takie dwa ujęcia. Jedno nocą, drugie za dnia, tak? Żebyście mieli to porównanie. No i my tak samo, więc na pewno zobaczycie ją od tej strony, ale z amerykańskiej już widzieliście, a teraz będzie kanadyjska, więc zostańcie z nami i pamiętajcie, łapka w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie.
Z amerykańskiej już widzieliście.
Nie, nie tak, bardziej tak. Zostańcie z nami, bo na pewno zwiedzimy z wami jeszcze kawał świata i pokażemy wam fajne miejscówki.
No to dzisiaj chyba mamy tyle z całej Niagary.
No, bardzo chciałam to zobaczyć. Widziałam fajne zdjęcia z tego, podświetlone, naprawdę mega to mogło wyglądać.
Tam mamy taki ładny naświetlacz.
No, ale mgła się zrobiła taka, że tylko szum.
No ale niestety.
Ale ten szum robi wrażenie.
Jeżeli wiecie, kiedy tutaj można przyjechać, żeby ten cały efekt zobaczyć, to dajcie nam znać w komentarzu.
Dokładnie, bo jak będziemy w okolicy, z chęcią sobie zobaczymy to właśnie wieczorem na żywo, bo
Może trochę za wcześnie przyjechaliśmy, może nie ta pora roku. Trudno, smutek.
lato spróbuję.
Ale jutro będzie jeszcze fajnie.
Dokładnie, bo zobaczymy to za dnia.
Słuchajcie, powiem wam, jest zajebiście.
Czuć.
Jest tak zajebiście, Że tam u góry było 19 stopni, ale tutaj jest kurwa 10 chyba.
Że Daniel wychodzą i do tego jeszcze stoimy w deszczu, można powiedzieć, bo cały czas się unosi ta bryza i wszystko mamy mokre.
Zobaczcie, jaka bryza idzie. Zobaczcie.
Ja na szczęście mam bluzę, cienką, bo cienką, ale mam. A Daniel, bierz bluzę? Nie, po co mi bluza, przecież ciepło jestem. No i teraz chodzi i się trzęsie.
Dobra, inaczej. Ta knajpa tutaj jest od nas jakieś 20 metrów. Jakąś ją widać. Ale tamte lampy, one są od nas jakieś 30 metrów. I szału nie ma. No to co, idziemy dalej, nie?
Idziemy dalej, poszukiwaniu
Idziemy dalej w poszukiwaniu Niagary.
I pamiętajcie, zobaczcie, jak my się poświęcamy dla was, żeby zrobić jakieś fajne ujęcie nocą. Trzymajcie kciuki, może się uda.
Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy mnie słychać. Ogólnie udało nam się dojść do momentu, w którym coś widać. Coś widać i myślę, że to było warte tego poświęcenia się w tej bryzie, w tym mgle, zimnie. Uwierzcie, ja spróbuję to wyzoomować tak z ręki. Telefon tego nie oddaje.
No i tak aparat już się też robi wilgotny, tak? Bo to jest strasznie dużo.
Kompletnie. W żaden sposób nie oddaje tego. Ale uwierzcie, wygląda to kozacko. Włącz się światło. Darek, światło! Gdzie płynie strumyk zwolna, rozsiewa zielony maj. Stokrotka rosła polna, a za nią leśniczy wpadł.
To mamy popływane, było kanadyjskie śniadanko, wafle gofry z syropem klonowym. Teraz jest popływane, zaraz będzie umyte.
Tak. Jeszcze i pozwiedzane. Hej, mówiliśmy wczoraj, że przyjdziemy jeszcze za dnia, prawda?
Tak, bo bardzo chcieliśmy i sami zobaczyć, bo nie powiem, że nie wiadomo, no i wam pokazać ten widok Niagary od strony kanadyjskiej.
Słuchajcie, granica to jest pikuś. Przejedźcie sobie naprawdę, bo jest mega warto. Na granicy będą was trzymać 5 minut. Najpierw chwila na bramkach po stronie amerykańskiej, później dojeżdżacie do jakiegoś miłego albo mniej pana na granicy kanadyjskiej i jesteście.
I nawet jak sforsujecie znak stopu, przejdziecie prosto, później się cofniecie, to i tak, i tak was puści i doceni, że się zreflektowałeś.
Dobra. Jeden będzie do was strzelał, tak prawie już do tego doszło, ale drugi się z tego będzie śmiał.
<laughs> Ale nie do nas, nie, nie, nie.
Do nas nie.
Korzystając, że jesteśmy tutaj i robimy takie małe podsumowanie, bo sami szukaliśmy takich opinii, czy lepiej zobaczyć Niagarę po stronie amerykańskiej, czy po stronie kanadyjskiej. Mamy ten plus, obejrzeliśmy ją z jednej i z drugiej strony i teraz powiemy, która nam bardziej pasuje.
Nie wiem.
Co? Ty? Tobie jak?
Mnie osobiście bardziej przypadła do gustu kanadyjska strona. Okej, ze strony amerykańskiej to możecie blisko podejść i tak dalej, ale z kanadyjskiej wcale nie jest gorzej.
Tak, wydaje mi się, że jedna i druga strona ma swoje plusy. Tak jak Daniel powiedział, przy amerykańskiej stronie podchodzicie bardzo blisko, jesteście praktycznie zaraz obok samego wodospadu. Za to z drugiej strony, z strony kanadyjskiej, macie widok, że możecie całość podziwiać, bo widzicie zarówno tą wodę z góry, która leci do samego dołu, więc widzicie ten wodospad w całej okazałości, a po stronie amerykańskiej widzicie górę tego wodospadu. Ja gdybym miała wybierać tylko stronę amerykańską bądź tylko stronę kanadyjską, wybrałabym stronę kanadyjską.
Ogólnie, jeżeli chodzi o podejście blisko do wodospadu, no to chodzi wszystkim o tamten wodospad, bo do niego ze strony kanadyjskiej nie jesteście w stanie podejść. Jeżeli zaś chodzi o tą podkowę, tak?
Tak, horseshoe.
Do podkowy podejdziecie bez żadnego problemu ze strony kanadyjskiej i wydaje mi się, że strona kanadyjska jest ładniejsza przy tamtym wodospadzie.
Tak, więc jeżeli macie tylko możliwość, to śmiało spróbujcie zobaczyć to z jednej i z drugiej strony i sami porównajcie.
Zgadza się. Tak pięknego widoku nie da się opisać słowami. Z jednej strony American Falls, rozbijający się o skały, który przepięknie wygląda, a tuż obok niego tak zwany welon, do którego można sobie tym pomostem zejść. O, tutaj właśnie widzicie, stoi kolejka i na końcu tego pomostu można sobie zrobić zdjęcia. My co prawda nie schodziliśmy, bo spędziliśmy więcej czasu po kanadyjskiej stronie, ale amerykańskie atrakcje wcale nie są złe.
Zobacz, widzisz? Tu ci pokazuję od razu na tym.
Odpuściliśmy sobie co prawda rejs statkiem, ponieważ stwierdziliśmy, że wystarczy nam widok na horseshoe z brzegu.
Od nagrania z boku i z strony. Widzisz?
Zresztą sami ocencie. Wygląda on zniewalająco, czy to w dzień, czy w nocy. Naprawdę <laughs> zapiera dech w piersiach. Szczerze mówiąc, do tej pory nie wiem, co mam mówić na temat tego miejsca. A przed nami tablica upamiętniająca Sir Kazimierza Gzowskiego, polsko-kanadyjskiego wybitnego inżyniera, współtwórcę m.in. Centralnego Systemu Komunikacyjnego w Kanadzie oraz parku Niagara Falls. Niezmiennie zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Dajcie lajka, jeśli Wam się podobało, udostępnijcie kanał, bo już niebawem kolejne odcinki z naszego podboju Stanów Zjednoczonych. Do zobaczenia niebawem. Zapraszamy.